Jest to bardzo poważne dyktando, ponieważ sprawdza wiedzę, umiejętności w zakresie poprawności ortograficznej. Tak jak wiemy wszyscy, obywatel każdego kraju powinien znać i posługiwać się prawidłową wymową i pismem w zakresie swojego języka ojczystego. I my zaraz przekonamy się, jak wy sobie z tym, drodzy młodzi Polacy, radzicie. Tak? Jest to, y, mówimy, że jest to element patriotyzmu, właśnie znajomość i posługiwanie się poprawną, poprawnym językiem ojczystym w mowie i y, piśmie. Cieszę się bardzo jeszcze raz, że mogę Państwa gościć wszystkich. Y, jeszcze raz trzymam za Was kciuki.
Proszę, Dominika. Kasia Sęk?
Witam Państwa serdecznie w gościnnych progach Zespołu Szkół numer osiem w Tomaszowie Mazowieckim. Właśnie za tymi drzwiami, z tyłu za mną, piszą pierwsze dyktando tomaszowskie gimnazjaliści z gimnazjów miejskich i powiatowych. Każda szkoła miała reprezentację, wystawić reprezentację w osobie od, jednej, od jednego do trzech uczestników. Tekst dyktanda przygotowany został przez doradcę metodycznego Wojewódzkiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Piotrkowie Trybunalskim oraz przez polonistów naszej szkoły. Zdecydowaliśmy się na organizowanie pierwszego dyktanda tomaszowskiego ze względu na to, że Zespół Szkół numer cztery zorganizował takie dyktando dla maluchów z klas jeden trzy szkoły podstawowej. Szkoła podstawowa numer trzynaście zajęła się zmaganiami ortograficznymi dla uczniów klas cztery sześć. Natomiast gimnazjaliści nie mieli szans sprawdzić swojej wiedzy w tym zakresie. Jeżeli chodzi o poprawność Języka ojczystego, zarówno w wymowie, jak i w piśmie. Jest to obowiązek obywatela każdego państwa i mam nadzieję, że przygotowania do tego dyktanda przyczyniły się do tego, żeby młodzież naszych gimnazjów jak najlepiej sobie z tym poradziła.
Zmagania żądnego wrażeń miłośnika ortografii i tomaszowskich okolic.
Jesteśmy uczniami publicznego gimnazjum w Będkowie. Przyjechaliśmy z Będkowa. Tutaj Magda, tutaj też Magda. Jestem Rafał.
Zmagania żądnego wrażeń miłośnika ortografii i tomaszowskich okolic.
Pisaliśmy przed chwilą e, dyktando. Było ono dość, dosyć trudne, jednak e, ja jakoś prywatnie dałam sobie radę. Nie wiem jak moi koledzy, ale najgorzej chyba e, poszła mi interpunkcja. No i niektóre wyrazy e, z e, zamianą H na C H.
Przeciw, znajdź czyhające na turystów pułapki. Nim podążysz na przygód szlak, szlak trasą wzdłuż Pilicy,
Wszystkich nas przygotowywała pani Agata Karwowska, która jest naszą nauczycielką języka polskiego w naszej szkole.
Wydaje, wydaje mi się, że dyktando w miarę dobrze. No, spodziewam się zająć jakieś miejsce co najmniej w okolicach podium.
nim podążysz na przygód szlak trasą wzdłuż Pilicy, nim podążysz na przygód szlak trasą wzdłuż Pilicy.
Po napisaniu tekstu dyktanda komisja w składzie nauczycieli polonistów sprawdzi poprawność, natomiast w tym czasie y, uczestnicy dyktanda nie będą się nudzić, ponieważ y, młodzież naszej szkoły przygotowała dla nich y, przedstawienie pod tytułem Śluby panieńskie.
Śpią jeszcze?
Mieliby sen nie lada.
Trochę się spóźnił, pewnieś nie dospał. Prawdę mówiąc, na dworze deszcz, wicher, zimno. Psa by nie wygonił.
A ciebie wygonił.
A, stryjaszek, dzień dobry, już wstałeś?
Tyś jeszcze nie spał.
Dopiero świta.
Świta, ale w twojej głowie.
Niech świta na zdrowie. Byle mnie kochał stryjaszek kochany, był mi zawsze zdrów, czerstwy i rumiany.
Mój Gustawie, powiedz mi, chcesz czy nie chcesz żony?
Chcę, chcę, stryjaszku, jestem jej spragniony.
Jaki sposób wymyśliłeś sobie?
Ja nic nie wiem o sposobie.
A te wycieczki przez okno, te nocne wyprawy, a panna?
Jestem ciekaw, co pannę obchodzić to może.
Mój Guciu, porzuć myśli płoche i zastanów się trochę.
Już dwa lata się kończą, jak powabność Klary wznieciła moją miłość bez granic, bez miary. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę i kamień bym zmiękczył. Ja jej zmiękczyć nie mogę.
I cóż dalej chcesz zrobić?
Co? Umrę z rozpaczy! Zwierzyć ci muszę tajemnicę straszną. Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Nigdy nie idź za mąż.
<laughs> Szczerze?
Co? Ty się śmiejesz?
Śmieję, bo nie wierzę.
O, gdzie miłość stawia siatki, nie figlujcie, moje dziatki,
Bo z miłością figlów nie ma, jak was złapie, to zatrzyma. Tak babunia nam śpiewała.
Ja uciekam, pókim cała.
Zostań, okrutna, zostań! Cieszy się moja męka, ciesz się do woli. Żaden twój raz nie widzą, każdy mocno boli.
Panie Albinie, wszakcie to są żarty.
Co powiedziałam? Powiedziałam szczerze.
A ja wszystkiemu, co do słowa wierzę.
Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną.
Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną.
Nienawidzić ród męski.
Nienawidzić ród męski.
Nigdy nie być żoną.
Nigdy nie być żoną. Nienawidzić tak, oprócz mego brata.
I mego ojca.
I stryjecznych braci. Zatem już kochać nie wolno nam będzie? Czy oni nigdy nie kochają szczerze?
Dyktando honorowym patronatem objął prezydent miasta Tomaszowa Mazowieckiego pan Rafał Zagozdon i on również jest fundatorem nagród w dzisiejszym konkursie ortograficznym.
Pierwsze Tomaszowskie Dyktando dwa tysiące jedenaście. Zmagania żądnego wrażeń miłośnika ortografii i tomaszowskich okolic. Nim podążysz na przygód szlak trasą wzdłuż Pilicy, rzetelnie przestudiuj mapę, rozważ wszystkie za i przeciw, znajdź czyhające na turystów pułapki. Będzie ich w bród, ale nie zrzędź zawczasu. Darujże, so, darujże sobie w ogóle wszelkie narzekania. W drogę możesz wyruszyć nawet o zmierzchu. Nocą księżyc rozsieje w, w krąg bladosrebrzystą poświatę. Rozgwieżdżone niebo będzie towarzyszem podróży nie tylko po bezdrożach. Najpierw dla niepoznaki chyżo skieruj się na północny wschód. Rozejrzyj się wokoło. Żwawo ruszaj w spalskie lasy, które ujrzysz na linii horyzontu. Przejdź obok rzadko rosnących jarzębin. Chrzęszczącą żwirem dróżką podążaj wzdłuż chyboczącego płotu zrobionego ze źle oheblowanych żerdzi. Idź ostrożnie przez łąkę przeciętą rzewnie szumiącą rzeczułką.
Gdy miniesz grzęzawisko, wejdź na leśny dukt. Chociażby nie wiem, co się działo, chrobotało, chrząkało, pohukiwało, hurkotało, chrumkało, nie patrz do tyłu. Po prostu przemóż strach i idź rzeźko. Miniesz żeremia pracowitych bobrów. Pomiędzy pniami brzus ujrzysz na środku polanki samotny jarząb. Podejdź do niego i w pozycji półleżącej zacznij kopać. Wkrótce usłyszysz chrobot, to spróchniałe wieko skrzyni. Nie zwlekając dłużej, otwórz je. Wyciągnij niepozorne zawiniątko. Już możesz zakrzyknąć. Mójże ci on! I z radością oddać się lekturze przewodnika turystycznego po okolicach Tomaszowa Mazowieckiego, którego pierwszy rozdział poświęcony jest niebieskim źródłom. Teraz trasy na pewno opracujesz bez żadnych problemów. Miłych wrażeń!